Ile razy mogę być S C P-kiem pod rząd?
Wow! Ej!
Ja jestem cały czas S C P-kiem. Nie żartuję.
Ale z, e, wcześniej byłeś łazarzem, co nie?
Cały czas.
To teraz ja jestem.
Mhm. Dobra, moneta, ziu!
Nie!
O, gracz został przeteleportowany do ciebie, ale nie wiem kto, bo nikogo nie widzę.
<laughs> Lol.
Aha.
Obserwatora do ciebie teleportowało. O, ja już znalazłem ten, e, lighta.
Chyba tak. O.
No nie! Ja cały czas zapominam za każdym razem, że shift to jest pójście pod ziemię.
Mhm.
Ja pierdzielę.
Brawo.
Dzięki. O, słyszę głosy.
Mhm.
Są, są. Siema.
O nie!
Ale jajco, <laughs> zamknął sobie przed drzwiami. Ale i tak uciekł. Co ja taki wolny?
Nie wiem właśnie, jakiś wolny jest ten łazarz.
Uwaga!
O, zabiłem go.
Chyba nie.
I Mirszoty!
Kurwa, czemu ja?
O!
Kurde, Kinga śpiewała. Ale uważaj z tymi monetkami, dobra? Bo już Imira nie ma wśród nas.
Nie.
Plox.
Nie.
Plox.
Mm-mm. Każdą monetę wyrzucę.
Nowe, no.
<laughs>
A gdzie jesteś?
Wlajcie.
No to, no, to idealnie.
Gdzie ty jesteś? Lepiej mi powiedz.
Te, widzę teraz P C, idę dalej, bo mi Kinga uciekła.
O, słyszę piłki.
<laughs> Też słyszałem, ale rozwalenie drzwi. Jestem przy X B. Dobra, nie wiem, czy znajdziemy kogokolwiek. Ziu, ziu. Nie no, nikogo nie ma. O!
No, pustka.
Ktoś użył checkpointa. Uuu. Badnikaro klikłem go.
<laughs>
Zabiłem Badnikara! Pierwszy raz w życiu. <laughs>
Jeszcze może wyjść.
No, na bank wyjdzie. Ale chyba nie, bo trójka jest.
Dobra, jego możemy oszczędzić.
A nie, zginął.
Badni, chodź. O kurde. Fana niespodzianka.
E, przyszli ochroniarze przez Egza.
Którego?
A.
Dobra, ale Qwick uciekł, ale drugi...
Teraz muszę iść do A. Wow.
Drugi nie wiem, chyba też uciekł, bo... Nie wiem.
A gdzie oni uciekają? Do Lighta czy do Heavy?
E, do Heavy. O, siema.
A, boż.
O kurde, ale chyba... Nie, dobra, nie przeżył, bo teraz widzisz ten, z trzech do dwóch.
No hej. Mhm.
Więc Quiczek jest teraz w Heavy, co nie?
No.
No i zobaczymy, co dalej.
No cóż.
Dobra, ale przygoda. Kiedy remodel zero cztery dziewięć?
Nie wiem, nie znam się.
Jak to się nie znasz? Ty wiesz o wszystkim.
Nie znam się.
No jak to nie?
No nie. O, moneta!
Nie!
Rzucam! Siu! O, zostałem zraniony. Ej, przykre. Zabrało mi dwadzieścia pięć H P. O, moneta!
A wpierdziel masz.
Fajna. Ziu! O, zablokowałem całą placówkę. <laughs>
Jeju. Gdzie ty jesteś? Zniknąłeś mi z oczu.
Armory. W armory w H C Z.
Czekaj, my tam nawet nie byliśmy, halo.
No ja nie wiem, gdzie ja jestem, ale monety tu znalazłem.
Gdzie ty armory znalazłeś? Ojeju. Aż ziewanie mnie zaatakowało.
Nie wiem, szukam więcej monet. Im więcej monet, tym lepiej.
Stapch.
<laughs> O, E C Z.
Ej, nikogo nie ma.
O, ktoś nie żyje w E C Z. No cóż. O, karta zero pięć. A nie, to jest amunicja. No cóż.
<laughs> Lol. <laughs> zero pięć.
Mhm. Tu też nikogo nie ma.
Ludzie, tu nikogo nie ma. Co, idziemy do entrance?
No ja jestem, szukam tu, ale nikogo nie ma.
Kurde bele. No dobra, to ja też idę do entrance. Wyjdziemy na dwór. W końcu.
Ktoś se uciekł chyba, bo są tu drzwi pootwierane.
Znajdziemy tą jedną osobę, kurde.
Hmm.
Ale łoże. Ej, znalazłem monetkę.
Uuu, gdzie?
Chcesz? Przy wyjściu.
W którym? O. O, mały, mały C I, mały C I w gate A.
Przy gate B.
Mały C I. <laughs>
Bijesz ich?
No, nie mogę! Jest za mały!
No to nie no, weź go zostaw. Chcesz monetkę?
Dobra, zabiję go, ale nie wskrzeszę.
No wskrześ!
Nie mogę, bo są C I A i do mnie strzelają.
Chcesz monetkę? Masz, tu.
Tak.
Tu, bierz szybko.
O, możesz ją wyrzucić.
No.
Albo dobra, rzuc-, rzucić teraz czy nie?
Tylko nie wysadź mnie.
Dobra, to odsuń się, odsuń się, odsuń się.
E, jak chcesz, no jakiś bonus może być.
O, o. Nie! Czekaj!
Kurde, jak ja niepełnosprawny jestem. A, z się ten zabijają.
Otwórz drzwi, okej, nie otworzył drzwi.
Ja jestem na górze, wiesz?
O Boż. Dobra.
Ej, ja... O kurde, ale kogoś wzięło. Ej, ja nie kumam, Badnikaro naprawdę. Cheaty ma.
Ktoś jeszcze na górze jest.
Całą tarczę mi rozwalił.
Mi pół H P.
O!
O, <laughs> już myślałem, że w ścianie
Hej.
Siema.
będziesz. Może jeszcze kogoś wskrzeszę na górze?
Tu są, no...
Może jeszcze mam czas?
O kurde, ale mnie uderzyli mnie.
A możesz, no spróbuj. No nie, bo Badnikaro robi, nie wiem, dwieście H P na strzał. Uważaj, rób za ten, za przynętę.
A ta się na mnie patrzy. <laughs> Patrzy się na mnie.
Za mną wylaz, o kurde!
Dobra, nie bij jej. Nie bij jej.
Biją.
Aha.
No, bo muszę zjeść.
Co ona mówi?
Wiej, wiej, wiej.
Nie, nie rozumiem.
To co?
A. A ona chce się wskrzesić jako zombie, okej.
Ja, ja ją zjem.
Nie, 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 daj mi wskrzesić ją.
Możesz ją zjeść, jak będzie w trakcie wskrzeszał.
O, hej.
Zabij.
Tak.
Zabij.
A, czyli widzisz, pomogłem ci. Wichra, zwichrowałem trochę bardziej.
Z kim wy rozmawiacie?
<laughs> Ja sam nie wiem.
Witam, witam, sandwich. E, powiem ci tak, skill issue.
Siema.
Sandwich.
A ja, co ja zrobiłem?
<laughs>
Nie umiałeś mnie złapać, ale bardzo się bałam.
No kurde, ale skilla masz.
No wiem, ale zginęłam od piłki.
E, tarczę daj.
<laughs> Dobra, coś widzieliście w
Lexi, tarczę daj.
A, macie.
zaświatach? Czy nic?
Badnikaro i Qwick żyją i jeszcze jedna, jedna, jeden ten y, chaos.
Mm, nie.
Ale nie wiadomo gdzie są.
I mówili mi w zaświatach, że mnie zabiją, bo, bo, bo powiedziałam, że będę
Ktoś zjeżdżał w dół do lighta?
Ale siusiaczki.
zombiakiem.
O, patrzcie, kogo ciało.
No.
Ktoś zjeżdżał w dół do lighta, czy to nie wy?
Yy, nie my chyba.
Nie.
Chyba że na
To jest light.
Ja już, ja już idę.
początku gry.
Ale ładny entrance, znowu niebieskie kolorki.
No to w takim razie będę patrzyła przy
Zielone są ładniejsze.
windach, bo zostały im trzy minuty na dole.
No, może.
A wiecie, co Qwick zrobił na moim biurku?
Siema.
O, hej.
Rozlał mi Energola i prawie mi go
No.
Nie wiem, ja będę chyba poczekać.
rozlał na komputer.
Ale niemiło z jego strony.
No nieźle.
Chodź.
No.
Dobra.
Dojedziemy go, nie przejmuj się.
To daj tarczę.
Dał przed chwilką.
Już dałem. Nie mogę.
A, no to ja nie, nie mogę.
Spóźniłaś się.
Ja zaraz będę miał kolejną.
Daj w lewo. Ej, w lewo, tutaj są. W lewo, wróćcie się, wróćcie
Ale mnie wykręciło.
Dobra.
się.
Dobra.
Gdzie? Gdzie jesteście? Pomogę wam.
A, bo to batnik.
Light!
No ja, no to zabijemy go wszyscy razem. Gdzie jesteście?
Dobra, nie rzucajcie się.
No gdzie jesteście?
Nie umierajcie. Light.
Light przy exicie, przy exicie A.
Srajt!
Ja mam czterdzieści H P.
Jestem przy B.
Nie ma opcji. Nie idź tam, nie idź tam.
<laughs> Nie wiem, uciekajcie no. Ja zaraz wam pomogę, tylko znajdę A, bo znalazłem B.
Gremlin zginął.
Bij go!
Stop przemocy.
Robię plecy. Kurde, widział mnie już.
Boż!
Dobra, jestem przy A.
Jak on... Co? Jak?
Jestem przy A, jestem przy A. Gdzie on jest dokładnie? Dajcie, mówcie, jak
Przy
Dobra, daj mi wskrzesić.
on będzie wychodził.
ulepszarce.
Ej.
Gremlin trzeci raz wskrzeszony. Nie wiem, trzy osoby tu są w tym lajcie. Dobra, uciekamy z lighta po prostu.
Ale przy A czy przy B?
A ja wiem.
Dobra. A Demon podniesiesz?
A, przy A.
Demon podnieś! Tu masz Demon!
Bo jak mi wyjdą ze strony B, to was, was uduszę.
Wekcji!
Wychodzimy stąd. Co?
A Demon?
A wyjdziecie A czy B?
Demon nie podniesiesz?
Ale mamy czterdzieści sekund do tego i musimy ich dojechać od B.
Wy A, A czy B idziecie?
My jedziemy A, my jedziemy A, oni są przy B.
<laughs> No dobra. To ja idę tam. Albo chodź szybko.
Są już w windach.
Gremlin pil... pil...
Windy B, windy B, windy B.
O Boż. No to super.
Dobra, lecę za wami.
To nam poszło rzeczywiście. Otwieraj mi drzwi.
Ne, sorry, zapomniałem. O, mam go, mam go!
O.
Dobra. O kurczaczki.
Dobra.
No badnikaro uciekł. A... Ale skoczył!
Zamknij mi drzwi, żeby nie strzelali. Z drugiej strony w sensie.
E, nie no, git jest na razie, na razie git, on uciekł. Stchórzył.
Dobra. I tarczę daj, jak go wskrzesisz.
Co tam ucieka tutaj ten kontaminant? Ten kon... Kurde mać! <laughs> Nieważne.
Tarczę włącz, jak możesz.
Dobra, już. Gremlina dwa razy już, czy trzy razy podnosiłem, więc no.
No to zaraz będzie czwarty.
Dwa razy.
<laughs>
No i przy zabiciu raz, czyli trzy
Ej,
Tesla, Tesla, Tesla
razy.
wszyscy się powybijali, patrzcie, ile jest nagle
gdzieś.
Masz kina Tesla gdzieś
targetów.
Eee,
może?
Łatwo.
No właśnie tam nie słyszę.
Bo mi się wydaje, że... A, że słyszysz ludzie, myślałem, że chcesz skoczyć.
Dobra, znalazłam.
Szkoda.
otwieraj te drzwi. Bo czas tracimy.
No we no.
No ale czas.
<laughs>
O, hej,
Znalazłam i
Co ci dziesięć milisekund, kurde, różnicy.
Chodź, Nie, chodź ze mną.
No ale będzie resp, no.
Chodź, chodź, chodź.
Chodź, tutaj są ludzie.
Nie, Nie.
Ej, nie gincie.
Były już
Ale będzie resp zaraz, komu się chce.
Sekundę temu był resp.
Nieprawda.
Ej, czemu zamknąłeś mi przed twarzą? Ja chciałem tam wejść na chwilę, zobaczyć.
A.
No dobra, to weź, możesz pilnować i piszcz w niebogłosy, jak wyjdą.
Dobra, to będę tutaj strażnikiem gate'a A.
No ja
Dobra. Kurde, Cerber. Dobra, jestem przy gejcie B.
Mhm.
Dobra, pilnujemy.
Mam dużo ciał.
Sandwich, ja chciałem powiedzieć tylko jedną rzecz, że ty takie, takie ode mnie tam ratio przy windach dostajesz, że naprawdę to, to wstyd był. Wstyd.
No wiem, no jesteś dobrym graczem, a ja nie no.
No to prawda.
O, wezwali windę.
No, Windą.
Chodź, Kinia. A, to Gremlin. Kinia, gdzie ty?
A, idę, idę, idę.
Czemu tu Gremlin zrobił?
Ale my tu zostajemy.
Nie zostajemy tutaj.
Zostajemy.
Mały, mały.
Wow, naprawdę? Skąd to się tu wzięło?
Tam wypierdzielisz.
No właśnie, taki jest plan.
Poszedłem pod ziemię w windzie i ten malutki eybi przyszedł.
Dla mnie?
A gdzie jest?
Nie ma.
Już go wziąłem, capnąłem.
Wow.
Patryk, czemu ty tam jedziesz? Znaczy Qwick się mówi, jaki Patryk.
No właśnie, kto to Patryk?
ja
Wy ty fy.
Ja nie wiem, co to jest.
właśnie, ja też nie mam pojęcia, kto to.
Nie wiem, nie wiem.
Po prostu Kindze chodziło, że jechała sobie rowerkiem i postanowiła wsadzić taki patyk w koło i się wypierdzieliła i została zombiakiem.
Dokładnie tak było.
Wow.
Kurde.
Tylko że nie umiem jeździć na rowerze chyba już.
Siema.
Co tu robisz, Sandwich, że tutaj przyszedłem się wrąbać?
Nie jeździłam od dawna.
Nie wiem, ja chciałem zobaczyć.
Jak od dawna, jak ty młoda jesteś, dziewczyno.
Ale ja, ja, kurde... Czekaj. Bo ja nie wiem, kiedy ostatnio jeździłam rowerem, <laughs> szczerze mówiąc.
ja?
O, siema.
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 Dużo was.
<laughs> Biedny Gremlin.
No
Ej, bo nikogo nie ma na zewnątrz, to jednak wróćmy do
Wow!
Po co?
Nagle są, pojawili się. No, przy gejcie ja się tepnęli.
Chyba pod ziemię, chyba pod ziemię.
Nie mogę wejść jakby.
O, za tobą, za tobą.
Są przy gejcie A cały czas jak coś.
Ja nie mogę przejść do ciebie.
Spoko, ja, na nich windą.
Dobrego.
Cały czas przy gejcie A.
Otworzysz gate'a?
Otworzę. Kąt po prawej.
O, monetka.
O, widzę ich.
Tworzyli.
Otrzymałem losowy przedmiot leczący.
Za nami.
Tarczę może?
Super.
Co? Tarcza?
Gdzie tarcza?
Dla mnie, dla, dla zombiaczków.
Czekaj, bo idę za ten. Idę ich zabić.
Gdzie on zniknął?
Tutaj są. Dobrze by ten.
Ucieka na prawo.
Ło, walłeś go.
Ja zaraz...
Szalona.
Ło!
O,
O, w końcu.
Zaczaili się, kurde, no nie, nie słyszałem nic.
To wy kampiliście jako C I.
Ładna runda.
My kampiliśmy.
No.
Ja bym bardzo chciał już nie być zdrajcą, dziękuję.
No i ładna runda. O, naukowiec.
No nie.
E, ło do lol.
To on już ma tego, słyszałem.
Co? Co?
No przecież ło, ty masz...
Co?
Ty,
Co? <laughs> Ja się tak zdziwiłem, że typie, co ja robię w klatce, halo. Ty, jestem szpiegiem. No i nic dla mnie. Dupa. O, szafki. Się przyda. Cyk, cyk, cyk. Cyk, cyk. Cyk, cyk. Albo nie, żeby ten nie mieli. O, siema.
Quicka do nas przeteleportowało.
Chodź tutaj szybko, szybko, chodź tu, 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 tu. tu.
Ja prawie umarłem, wyszedłem z
Trzymaj, trzymaj.
Witam.
Trzy sekundy minęły.
Witaj, sandwich.
O, hej.
Trzy sekundy minęły i już mnie przeteleportowało.
Sandwich jesteś jego szpiegiem, co nie?
Nieprawda. O, zniknął.
O, wow.
Co się stało?
No wyparował.
No znikł.
Zniknął.
Dobra, chodźcie.
Użył ten znikający jutsu. Nie, nie oglądałem Naruto.
Sandwich, dlaczego jesteś szpiegiem, powiedz mi, zdrajcą?
Nie jestem, no.
Ty zdrajcą przebrzydły.
Ja tylko jestem trochę inny od was. Zresztą nas jest trzech na jednego, no to nie masz tu nic do gadania.
No właśnie.
E, chyba od dwóch na
Ja mam kartę do wyjścia jak coś, ale dobra, ulepszę. Ojej.
O kurde.
Kurde, Bela.
Ło, ło dupa, dup. Dobra. <laughs> Jeszcze to porobię. Cyk. Nie, cyk. Cyk. Słyszałem go. Dobra, chyba go nie ma. Albo jest.
A jak będziesz P C, to ci powiem, okej?
Co on gada? A w ogóle ja wyglądam jak klasa D przecież. O, siema.
Wow, siema.
Mam dwie opiątki.
Sandwich, uważaj, bo jest zły Qwick, on zabija.
Nie!
Nie, zamknij sandwichowi drzwi.
Nie, no przy nie przestań, no!
<laughs> On to słyszał! On to pewnie słyszał, Qwick. On gdzie jest wyjście?
No słyszałem!
Masz dostęp do broni, byś mógł mnie skuć. O, Qwick!
No i jak zawsze. Ale to jest takie, nie, teraz to głupie jest, takie simpowanie.
Ale dupa, dobra. Sandwich nie wiem, czy Demon jest.
Ale Squeak zasimpował.
No wiem o tym niestety.